Zadanie. Wykresem funkcji f od x zawierającej moduł w liczniku jest, no właśnie, który wykres? Zadanie zaczniemy od przypomnienia definicji modułu. Otóż moduł daje nam to samo wyrażenie co pod modułem, czyli w tym wypadku moduł z x jest równy x, tylko wtedy, gdy wyrażenie znajdujące się między tymi kreseczkami w module jest większe równo od zera i moduł zmienia znak tego wyrażenia w module na przeciwny, stąd tutaj dopisaliśmy minus, gdy wyrażenie pod modułem jest ujemne. Otóż zauważ, jeżeli mamy funkcję, należy to rozłożyć na dwa przypadki. I ta pierwsza strzałka to jest odpowiednik tej pierwszej linijki, a druga strzałka to jest odpowiednik tej drugiej linijki w naszej definicji. Otóż tutaj wnętrze nawiasu, czyli to, co jest pod modułem, zostało przepisane bez zmiany, czyli w tym wypadku, gdy weźmiemy wnętrze modułu większe bądź równe od zera, to te kreseczki po prostu znikają. Kreseczki zostały usunięte i te same wyrażenia się uprościły, dając nam jedynkę. Oczywiście ta nierówność jeszcze jest do obliczenia, więc jedynkę przenosimy na prawą stronę, zmieniamy stronę, zmieniamy znak i tak naprawdę mamy, że dla x większego bądź równego od minus 1 mamy funkcję stałą f od x równa się 1. Teraz przejdźmy do drugiej strzałki. Otóż zerknijmy jeszcze na definicję. Jeżeli wnętrze modułu jest ujemne, widzisz? W naszym wypadku x plus 1 będzie ujemne. To w jaki sposób otrzymujemy wynik modułu? Trzeba przepisać wnętrze modułu i przed nim dopisać minus. Czyli mianownik jest przepisywany bez zmiany, bo tu nic się nie dzieje, ale wnętrze modułu zostało przepisane. Zobacz, x plus 1, ale przed tym modułem pojawił się minus. Dalej jest proste, ponieważ tutaj nawias i mianownik się skracają, wychodzi nam minus 1 i w zasadzie otrzymaliśmy już wynik. Jeszcze tylko trzeba rozwiązać tę prostą nierówność. Jedynkę przenosimy na drugą stronę, zmieniamy stronę, zmieniamy znak i widzimy, że dla x mniejszego od minus jedynki mamy funkcję stałą minus 1. W zasadzie tutaj jeszcze mogę dopisać takie klamerki, które nam pomogą zauważyć, że dla pierwszego warunku mamy funkcję stałą 1, dla drugiego warunku mamy funkcję stałą minus 1. I widzimy, że jest to odpowiedź B, ponieważ jeżeli weźmiemy liczby większe od minus jedynki, tu masz minus jedynkę, Więc bierzemy przedział od minus jedynki w prawą stronę, to funkcja jest stała, f od x równa się 1. I tutaj właśnie mamy funkcję f od x równa się 1. Jeżeli weźmiemy x mniejsze od minus jedynki, widzisz, czyli idziemy w tę stronę, od minus jedynki w lewą stronę, mamy funkcję stałą y równa się minus 1, więc możemy tutaj zapisać f od x równa się minus 1.